Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu tygodniówki. No i teraz mamy tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego sierpnia. Zapraszam serdecznie wszystkie strzelce. No i co Wy tutaj macie? Energia ogólna. Co Wam się uda? Z czym mogą być problemy? Co Was tam może zaskoczyć? No i rada. Takie macie karty, kochani. Król monet jako pierwszy, energia ogólna na ten tydzień. Powiedziałabym, że albo będzie to tydzień, kiedy ważne sprawy takie będziesz załatwiał, finansowe, zawodowe, materialne, albo będzie to tydzień, kiedy mm, spotykasz się, nie wiem, z rodzicami w jakichś ważnych sprawach, ale najczęściej przy tej energii właśnie chodzi o to, że albo mamy kontakt z osobami, które zarządzają czymś i tutaj raczej będzie chodziło o sprawy finansowe, zawodowe, materialne, czyli spotkanie z kimś z banku, z szefem, nie wiem, z kimś właśnie, kto tam jakieś ważne decyzje finansowe podejmuje i jest nad tobą. Albo też ty sam, jako ten król monet, czy królowa, obojętnie, bo to czytamy ogólnie, będziesz dysponował swoją gotówką, swoim tym, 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 za, swoimi zasobami w bardzo taki mądry i ostrożny sposób, prawda? Czyli król monet, on nie chce tracić. Więc czy to będzie rozmowa z bankiem, który będzie chciał zabezpieczony, czy to ty będziesz podejmował jakieś ważne działania biznesowe, finansowe, czy będziesz chciał sobie coś kupić, zaplanować na przyszłość pieniądze, przyszłość taką finansową, to ty też będziesz tak kombinował, żeby mieć tą swobodę działania takiego materialnego i żeby tutaj ci się dobrze powodziło, tak? To są takie, takie mają być to takie podstawy, takie mocne, tak? Takie, takie mają być e, mocne fundamenty. Coś, co ci się uda, to tutaj masz trzy miecze i na przykład, jeżeli ktoś szykuje się na jakieś porządki w domu, w ogródku, na strychu, w piwnicy, to będzie to dobry tydzień na to, żeby zrobić z tym porządek. Ale jeżeli masz w sercu jakąś zadrę, Coś się wydarzyło kiedyś i ty to ciągle w sercu nosisz. Albo wydarzy się coś w tym tygodniu i ubodzie cię to trochę. To karty mówią, że uporasz się z tym, tak? Czyli wyrzucamy z naszego serca wszystkie kamienie, wszystko to, co nam ciąży, albo wyrzucamy z naszego mieszkania wszystko to, co jest nam już niepotrzebne. Oczywiście możemy to komuś oddać, jeżeli to jest w dobrym stanie, bo musimy pamiętać o tym, że zawsze szanujemy rzeczy, z których korzystamy, korzystaliśmy, bo wszystko ma świadomość, także nie pogardzamy nawet tym, co się zepsuło albo to, co nie jest potrzebne i jak wyrzucamy, to mówimy sobie, że owszem, już się to zepsuło, ale dziękujemy za to, że ten młynek na przykład tak długo nam tam w tej kuchni służył, dajmy na to. E, więc tutaj nie gardzimy niczym. Jeżeli komuś oddajemy coś, bo jest jeszcze dobre, a my nie chcemy, to też to robimy z miłością, pamiętajcie o tym. Nie tam z żadnym poniżaniem kogoś, tylko z miłością. No więc tutaj i, i to Wam się uda, tak? To jest właśnie taka, taka karta w tej pozycji, że na szczęście w tej pozycji, czyli to się uda. Z czym mogą być kłopoty? Kochani, możecie mieć taki tydzień, kiedy będzie Wam bardzo na czymś zależało, tak? To jest walka. To jest walka. To są przeciwności losu. To jest, to jest taka energia, gdzie nam bardzo na czymś zależy i my będziemy w coś wkładać bardzo dużo energii, bardzo dużo energii. Żeby to mieć, żeby to zdobyć, żeby to uzyskać, żeby się obronić i tak dalej, i tak dalej. Dużo energii pójdzie w gwizdek. Ale oczywiście może być tak, że jest ci to do czegoś potrzebne, tak? Że chcesz udowodnić albo sobie, albo komuś, że dasz sobie radę, że zdobędziesz to i tak dalej. Ale ta karta jest w pozycji negatywnej, czyli coś, co ci się nie uda. Czyli może być tutaj jakiś kłopot, tak? Może być tutaj jakiś kłopot z, właśnie z odparciem czegoś, z udowodnieniem czegoś. To jest takie zmaganie się, to jest takie zmaganie się nie wiadomo z czym, wykłócanie się nie wiadomo o co. No może być to, może być to, może być to takie trochę problematyczne. Więc ja bym powiedziała, żeby, żebyście zwrócili uwagę na to, żeby w tym tygodniu sobie tę swoją energię e, tak zużywać, słuchajcie, no tak z głową, tak, żeby, żeby nie, nie wydatkować tak tej całej energii, bo pamiętajcie, że Ta energia w nas, ona jest oczywiście odnawialna, ale jeżeli my w jednym dniu czy przez dwa dni zużyjemy jej za dużo, to my potem mamy obniżony nastrój. No i dlatego macie tutaj kartę pięciu kielichów, która mówi o niespodziance. No i może być taka niespodzianka, że ktoś właśnie, jeżeli bardzo będzie mu przez dłuższy czas na czymś zależało, to po prostu energetycznie się wyczerpie i będzie zmęczony. I będzie czuł się osłabiony, będzie czuł się taki po prostu wypompowany, tak? Więc tutaj mm, ostrożnie właśnie z tym wydatkowaniem tej energii w tym tygodniu. Karty Wam radzą, kochani, żeby już widzieć tak jakby, że wszystko Wam się udało. Bo my, ludzie, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że my wszystko chcemy zrobić naszymi rękoma. Najczęściej to tak jest, że chcemy zmieniać świat, który jest już wokół nas. My, my go chcemy zmieniać, tak? My go chcemy dalej, my chcemy tutaj rękoma tak jakby pracować, żeby to wszystko zmienić, tak? Natomiast tak naprawdę świat działa zupełnie inaczej. Dlatego, że żeby zmienić teraźniejszość, to trzeba najpierw wszystko zmienić w głowie i potem nie trzeba będzie używać rąk tak bardzo, tylko się to wszystko samo ułoży. Skąd to przyjdzie, nie wiadomo. Kto nam to kupi, nie wiadomo. Kto nam to wybuduje, nie wiadomo. Kto nam to załatwi, też nie wiadomo. Tym się nie kłopocz. Ty tylko masz w tym tygodniu czuć się jako zwycięzca. Ty masz czuć się jako człowiek, który już odniósł sukces. Bez względu na to, co by się tam nie działo. Tylko najgorsze, gdyby po prostu się tutaj zagłębiać w te pięć kielichów i skupiać się na tej truciźnie, która się rozlała. Ona się już rozlała. Zostawić, tak? Jeszcze są dwa puchary, z których można skorzystać i być może właśnie one są pełne tej nadziei, tej siły, tej odwagi, ale jeżeli ich nie spróbujesz, no to nie będziesz wiedział. Jeszcze chciałam tutaj powiedzieć, że przy pięciu kielichach i przy niespodziance to czasem też bywa tak, jeżeli pięć kielichów jest w formie niespodzianki, to czasem bywa tak, słuchajcie, że rozlewa się woda, gdzieś się coś rozlewa, gdzieś coś zalewa. Nie wiem, są takie naprężenia przy wodzie, pękają jakieś rury, jakieś zawory, mogą płynąć czasem łzy, czasem ktoś może bardzo zmoknąć. Wszystko to, co jest związane z wodą, też Was może w tym tygodniu zaskoczyć. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, proszę o subskrypcję, odwiedzajcie mnie tutaj, łapkę w górę, jeżeli lubicie słuchać, jak ja opowiadam o kartach. No i kochani, komentarz, oczywiście zostawcie komentarz, przypnę Wam serduszko. Także dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.